Witam Państwa ponownie, a w naszym studiu gość z Polski, Witold Kołodziejczyk, który jest dyrektorem liceum i gimnazjum, albo raczej gimnazjum i liceum w, w Słupsku.
Liceum.
I jest to o tyle ciekawa szkoła, że nie jest to szkoła państwowa, tylko prowadzona przez stowarzyszenie, czyli to jakby pozarządową organizację.
Tak.
Proszę powiedzieć, jaka jest zasadnicza różnica między szkołą właśnie taką jakby prywatną, którą tutaj nazywamy prywatnymi, a szkołą, która jest szkołą państwową?
Szkoła, szkoła prywatna przede wszystkim może tworzyć, czy, czy taka jak nasza, non-profit, prowadzona przez organizacje pozarządowe, to jest, organi- to jest szkoła, która przede wszystkim może tworzyć dodatkowy program. I tu generalnie bazujemy na inicjatywie rodziców, którzy zainteresowani taką edukacją swoich dzieci chcą doinwestować tę, tą szkołę i chcą jeszcze bardziej wspierać edukację tych, tych uczniów, oferując dodatkowe, dodatkowe zajęcia, których w szkołach publicznych nie można osiągnąć w takim wymiarze, jak możemy to robić właśnie dzięki współpracy z rodzicami.
Ale z tego, co rozumiem, to jest nie tylko szerszy program, ale również inne metody dydaktyczne, tak?
No, to szczególnie nasza szkoła jest unikatową, bo jest pierwszą, która stworzyła program CFCollegiumFuturum, w którym generalnie promujemy nowe te technologie uczenia się, nowe metody uczenia, nową dydaktykę, opartą właśnie na takich dydaktykach już futurystycznych, czyli w oparciu przede wszystkim o, o te nowe, nowe technologie cyfrowe.
Mhm.
I to jest właśnie ten, ten, ten element, a z drugiej strony właśnie to, że otwieramy się na języki, to jest to, czego nam brakuje w Polsce.
No więc właśnie, macie poszerzony ten program językowy.
Mhm.
Jakich języków można się uczyć w pańskiej szkole?
W mojej szkole można się uczyć przede wszystkim angielski jest obowiązkowym językiem i on jest pięć godzin w tygodniu. Każdy uczeń musi ten kurs przejść i to są małe zespoły, a oprócz tego francuski, rosyjski, niemiecki.
Mhm.
To są języki już, których wybierają i uczniowie mogą uczyć się trzech języków w ciągu, w ciągu swojego kształcenia trzyletniego.
Przepraszam. No i dlatego pan tutaj jest, bo ten poszerzony kurs przy, przywiózł pan grupkę młodzieży, która będzie teraz przebywała tutaj około miesiąca, tak?
Tak, przyjechaliśmy na miesiąc do, do Toronto, do szkoły Hansa Language Center i tutaj uczniowie mają okazję dziennie pięć godzin tych zajęć przebywać na różnych poziomach, w różnych grupach.
Mhm.
To jest, to jest dla nas niezwykłe doświadczenie.
No właśnie, a jak w ogóle młodzież odbiera ten wyjazd? Bo co innego jak się jedzie gdzieś na wakacje. Tutaj jednak przez ten miesiąc prawie, że są zanurzeni w tym życiu kanadyjskim. Czy zauważył pan, bo, bo niedawno przyjechaliście, ale czy zauważył pan już jakieś zmiany u swojej młodzieży?
Znaczy przede wszystkim taka większa otwartość, no, dla nich duże miasto. My jesteśmy z małego miasta, które liczy sto tysięcy mieszkańców. W związku z tym dla nas to, to, to było duże wyzwanie, kiedy uczniowie musieli samodzielnie zacząć się poruszać po tym mieście, bo mieszkają w różnych domach, różnych rodzin. No i, i, i to, co, to, to, co oni dostrzegają, taką życzliwość tych nauczycieli w szkole, taki zupełnie inny sposób uczenia, otwarcia na, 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 tych, na tych uczniów.
I ta wielokulturowość w tych klasach, w których oni funkcjonują, to jest coś dla nas zupełnie nowego, czego my w Polsce nie możemy doświadczyć.
Jak udało się panu załatwić ten wyjazd? Czy jest jakieś wsparcie, czy programy międzyrządowe, czy, czy jest to zupełnie pańska inicjatywa?
To jest zupełnie inicjatywa szkoły, rodziców, którzy podjęli taką decyzję, wykorzystując oczywiście doświadczenia i kontakty tutaj z Polonią kanadyjską, z osobami, które tutaj są. I specjalnie w październiku byłem tutaj, żeby zobaczyć szkołę, w której możemy się uczyć i, i zapadła decyzja, że to będzie ta szkoła, z tą szkołą podpisaliśmy umowę, no i nawiązaliśmy też współpracę z Polakami, którzy są i pomogli nam zorganizować pobyt tej młodzieży tutaj, bo to jest cały miesiąc.
Oczywiście. Czy będzie to związane w związku z tym z, z jakąś rewizytą? Czy młodzież z tej szkoły przyjedzie do Słupska też?
Nie, bo to jest szkoła językowa, typowo językowa, w związku z tym tu przyjeżdżają z całego świata ludzie, i Brazylia, i Meksyk, i Kolumbia.
Aha, językowo, okej. Okay. No tak, no tak.
I między innymi Polacy chyba po raz pierwszy tak dużą grupą reprezentujący, bo to jest trzynaście osób i to jest dość sporo w, w naszym przypadku, bo szkoła jest nieduża, ma stu, stu uczniów.
No tak, na wszystkich poziomach. No to...
Tak, i, i, i założyliśmy, że każdy uczeń w naszej szkole będzie taki kurs miesięczny w Toronto w ciągu trzech lat nauki w Polsce musiał przejść.
Mhm, no to rzeczywiście ciekawe, ale nie jeździcie tylko do, do, do Toronto.
Mhm.
Oczywiście takie podróże też macie w Europie.
W Europie dużo podróżujemy po Europie i jest nam dużo łatwiej w tej chwili, będąc w Unii, możemy, możemy to robić, mając tylko dowód osobisty, także to jest dużo łatwiejsze.
No właśnie, a, jak, a jak, z jaką łatwością udało się zorganizować te wszystkie sprawy formalne, jeśli chodzi o wyjazd, jeśli chodzi o Kanadę?
Ja myślę, że tutaj duży, duży, duży wpływ na to, że my zdecydowaliśmy się jednak na, na współpracę z Kanadą, było to, że mamy ten ruch bezwizowy. I to nam bardzo pomogło, bo to ułatwiło też organizację samego pobytu. I do tej pory, do tej pory, a sama organizacja, no to, no to tutaj bardzo nam pomogli Polacy, którzy są na miejscu i, i, i pomogli nam zorganizować ten pobyt.
Mówi pan stu uczniów w szkole, to jest, ile to jest klas? Pięć klas, bo to, bo to jest gimnazjum, liceum.
Mm.
E, czyli no, uczniowie mają niesłychanie skoncentrowaną uwagę nauczyciela, bo iluż może ich być w jednej klasie?
No po kilkunastu uczniów mamy, czternastu, piętnastu, to są te, te, te grupy uczniów.
Czy sprawdza się to w związku z tym, nauczyciel może w, w ewidentny sposób może więcej czasu poświęcić każdemu, ale czy to nie, nie stwarza jakichś dodatkowych trudności?
Znaczy ja myślę, że to jest, decydu- to jest powód y, dla rodziców, którzy przysyłają do, do, do tej szkoły, mhm. że te klasy są małe, że jest możliwość takiej koncentracji na tym uczniu, że jest możliwość takiego indywidualizowania tego procesu, a jednocześnie jest też istotne, że, że tutaj te relacje, i to jest istotne w szkole, y, i te kompetencje społeczne są inaczej realizowane. No w małych grupach Ci uczniowie no, no, zaczynają inaczej funkcjonować. Nam zależy właśnie na funkcjonowaniu tych uczniów też w dru- dużych zespołach. Te, nauczyć ich współpracy, komunikacji, pewnego zaufania, odpowiedzialności za siebie, za grupę. W takich małych zespołach trudno zrobić.
Czyli jest to, czy to nie jest po prostu szkoła, w której się uczy jakiegoś przepisu, tylko chcecie ukształtować człowieka?
My tak, my przede wszystkim tutaj koncentrujemy się na, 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 na uczniu, żeby, żeby jego rozwijać, rozwijać jego potencjał, koncentrować się na tym, co, co, co jest jego siłą i to, i to potem na tym, na tym budować dalsze jego programy indywidualne.
Tendencje przynajmniej tutaj, nie, nie, niestety nie bardzo się orientuję jak w Polsce, ale z tego co słyszałem, to podobnie, że zaczyna się dość wcześnie specjalizacja uczniów. Ja natomiast, może dlatego, że już swój wiek mam, ale z sentymentem wspominam jednak to, że do matury musieliśmy się uczyć wszystkich przedmiotów. Jak to wygląda w pańskiej szkole?
No w tej chwili te uczniowie też przygotowują się do tych egzaminów już w szerszym zakresie, bo, bo przeszliśmy taką reformę edukacji i ona dotyczy również szkolnictwa tego ponadgimnazjalnego, czyli już liceum. No i tam uczniowie oprócz języków i polskiego, i matematyki wybierają jeszcze dodatkowe przedmioty. Fakt, że uczniowie uczą się krócej w liceum, już to nie są cztery lata, to są tylko trzy lata. I ta specjalizacja następuje po drugiej klasie i od drugiej klasy zaczynają już wybierać te przedmioty, które są w ich kręgu zainteresowania, te, które chcieliby kontynuować podczas studiów.
Jak pan widzi w ogóle przyszłość edukacji w Polsce? Bo to może trochę szersze pytanie, już trochę spoza pańskiego podwórka. Czy wydaje się panu, że te reformy, które nastąpiły, przyniosą pożądane skutki?
No jestem dość krytyczny w stosunku do tego, do tego co, co, co oferuje się w naszych, w naszych szkołach i naszych programach, dlatego że one koncentrują się przede wszystkim na przygotowaniu uczniów pod testy i te, które my zdajemy na koniec każdego etapu kształcenia. I szkoła, mając ograniczoną liczbę godzin, koncentruje się tylko i wyłącznie na tym, żeby dobrze uczeń był przygotowany do zdania testu, a, a nie myśli się o takim kształcowy, tak.
A cała ta sfera pedagogiczna opada.
I, i myślę, że, te, że ta krytyka jest obecna w tej chwili i być może zacznie się toczyć pewna dyskusja i, i zmieniać będziemy to.
Dziękuję bardzo za przybycie do studia i przybliżenie tej tematyki dla nas, a państwu cóż, no polecam e, pomoc takim inicjatywom, jeśli się spotkacie w przyszłości, a ci, którzy już to zrobili, to ja też chciałbym podziękować, bo jest to niesłychanie cenne.
Dziękuję również.
Ta wymiana młodzieży, e, myślę, że przyniesie korzyści nam wszystkim kiedyś w przyszłości. Z tym się żegnam, zapraszam na dalszy ciąg magazynu Zukosa za chwilę.